Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Dzisiaj zrobimy sobie test dwóch, trzech urządzeń z poprzednich filmów, ale mam dwa nowe gadżety, które mi się udało wczoraj zakupić, też w Action. Pewnie dlatego w Action, bo po prostu tam jest tanio i jak tam nieraz pójdzie, to idzie wyhaczyć po prostu fajny jakiś bajer. No i też się wczoraj wybrałem i znalazłem dużo fajnych rzeczy. A wziąłem akurat dwie. A dzisiaj pokażę Wam dwie rzeczy. W sumie się powtarzam, ale czekajcie, w sumie sami zobaczycie. Zobaczcie, dzisiaj byłem, wczoraj byłem w Action i znalazłem coś takiego. Wiecie, co to jest? Zobaczcie sobie na obrazku. I takie coś kosztowało siedemnaście złotych. I takie coś sobie zakładacie do, e, na wkrętarkę. Jak macie wkrętarkę w domu jakąś tam bezprzewodową, na nie wiem, dwunastkę, czternastkę, chociaż zalecam dwudziestkę, to polecam sobie coś takiego kupić, zobaczcie. I to sobie wkręcamy do wkrętarki. I po prostu jak kupimy sobie jakieś rośliny na, na targu, w jakichś doniczkach czy coś, to nie musimy się bawić łopatą, schylać się i tak dalej, i kopać, i na kolanach kopać i tak dalej. Tylko sobie kupujecie coś takiego, zobaczcie. Tutaj są w zestawie akurat dwa. Macie jeden większy śpiwór. Śpiwór? E, świder. I tutaj macie mniejszy świder, zobaczcie. I po prostu wkręcamy to w wkrętarkę, a później sobie to po prostu kupiemy, kupiemy dół. No nie wiem, ja zaraz to wkręcę w wkrętarkę i zobaczymy, jak to działa. No jest zima, jest wszystko zamarznięte, gleba tak samo. No ale zobaczymy, może da radę, także widzimy się za chwilę przy testach. Zobaczcie, na wkrętarce to już jest założone, jak widzicie. Zobaczcie. Próbowałem to przetestować, powiem wam szczerze, tylko że jedyny problem jest taki, że moja ziemia po prostu jest twarda jak beton. I nie mam za bardzo gdzie tego wkręcić, żeby wam pokazać. I tu jest problem. Tutaj trochę wziąłem wczoraj, zobaczyć wczoraj, przed chwilą wziąłem. Zobaczcie. Niby się wkopuje fajnie, tylko że po prostu jest ziemia twarda. Zobaczcie. Ziemia jest twarda jak beton, ale fajnie, ładnie wchodzi, zobaczcie. Musiałbym to sprawdzić po prostu gdzieś. E, może sprawdzę po prostu w szklarni. Pójdziemy do szklarni i sprawdzę, jak to w szklarni chodzi, bo tam ziemia przynajmniej nie jest zamarznięta. Także idziemy i zaraz wam pokazuję. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w szklarni. Tutaj mam ziemię taką bardziej rozmarzniętą. Tylko boję się za bardzo wkręcać, bo tam mam korzenie, ale tak mniej więcej wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, lekko biorę i całe wchodzi, zobaczcie. Nawet nie wciskam. Później wyciągam i wychodzi. Zobaczcie. Samo, po prostu nic nie muszę robić. Już nawet nie muszę na, na maksymalnej tych obrotach robić tego, ale leciutko tylko, zobaczcie, tylko wciskam, tylko, przy, tylko przy, naciskam przycisk, zobaczcie. Moment, kurde, się wskopuje, także jak macie, będziecie, także fajny bajer, jeżeli chcecie po prostu Także fajny bajer, jeżeli chcecie po prostu, po prostu sadzić sobie kwiatki bez kopania. Takiego świdra kupujecie za siedemnaście złotych i, i takie coś wam wystarczy spokojnie do, do sadzenia kwiatków. I tam drugi jest taki mniejszy, tym mniejszy wydaje mi się, że będzie taki bardziej jeszcze sprytniejszy, ale to takich mniejszych sadzonek. Ale według mnie zakup fajny i bardzo przydatny, także kurde polecam. No i zobaczcie, ten świder mamy przetestowany. Widzieliście w szklarni, jak śmiga. Powiem wam, że jest spoko, jest solidny, jest metalowy, jest ciężki i fajne mocowanie ma do każdej wiertarki, każdej wkrętarki, bo nie ma takiego grubego jak te S D S-y, co mają takie dużo grubsze, tylko możecie nawet do małej wkrętarki to zamontować. No i dzięki temu po prostu możecie to używać przeważnie wszystkim. No i tutaj mamy ten drugi, zobaczcie, tak się różnią. Są jeden, ten jest drugi, połowę mniejszy, jakiś taki szybszy, a czy szybszy, no też mi się powiedziało, że szybszy. Po prostu mniejszy, jak macie mniejszą sadzonkę, to po prostu dajecie sobie ten na mniejszą, a ten podajecie na większą. Jeszcze później można obruszać i sobie po prostu zrobić jeszcze więcej miejsca, po prostu, żeby wsadzić roślinę. Także kurde, świetny pomysł, polecam, siedemnaście złotych w Action. Druga rzecz, e, drugi gadżet, który wczoraj znalazłem. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio pokazywałem taki gadżet do wybierania, do wybierania z kostki takiego brudu, e, takiej tej trawy, która rośnie między kostką. Jeżeli ktoś ma taką, z Was taką kostkę, no to tamten akurat, tamto urządzonko ręczne, co wam pokazywałem, też jest ok, tylko po prostu trzeba klęczeć. A tutaj znalazłem coś takiego, zobaczcie, i to jest mocne, solidne. Zobaczcie, tu ma takie ostrza i takie druciki, które są takie bardzo węskie, tak się zwężają, zobaczcie, widzicie, nie wiem, czy to będzie widać. I to tak samo jest do czyszczenia kostki. Pierwsze co, tu mamy taki ząbek, to możemy sobie tym ząbkiem jeździć przy kostce, zaraz wam pokażę. A drugie to po prostu wymiatać jeszcze jakiś syf, jakiś grzyb i tak dalej, to możemy sobie tym robić. To są druciki takie właśnie fajne, srebrne i to jest na takim długim trzonku. Także zobaczcie, możecie sobie po prostu to robić ręcznie, nie musicie się w ogóle schylać. I taki gadżet kosztuje w Action dwanaście złotych, zobaczcie. Także jak szukacie czegoś do kostki, gdzieś tam sobie coś przeczyścić na werandzie, czy tam gdzieś, no nie wiem, na tarasie, czy gdziekolwiek, czy na wjeździe, to nie musicie się schylać, tylko używać czegoś takiego. Także idziemy przetestować. Ja mam akurat kilka metrów kostki na działce, to po prostu wam pokażę, jak to działa. No zobaczcie, tutaj mam kostkę rozłożoną, tutaj mamy brudne, nie? Ja po prostu to przejeżdżam i zobaczcie, jak to po prostu wyciąga, aż ino szczela, zobaczcie. Aż po prostu płaty wypadają całe tego brudu z kostki, zobaczcie, jak fajnie. I teraz przejeżdżam z drugiej strony. A to po prostu bierzecie, kiedy macie e, po prostu małą szczelinę. To tym przejeżdżacie, o, na przykład tutaj. Też ładnie wychodzi, ale zobaczcie, ile tutaj, ile tutaj brudu w ogóle wyszło.
Pokażę wam jeszcze zaraz tak z bliska, jak się będzie dało, ale chyba normalnie tym, zobaczcie. Najlepiej to tym zrobić, zobaczcie. I cała kostka robi się czysta. Także jak szukacie czegoś dobrego właśnie do czyszczenia kostki i niedrogiego, to w sumie to polecam, bo jest wytrzymałe. Nie, nie jest takie, że się trzyma w ręce i się po prostu czuje, że to zaraz się rozleci. A po prostu coś takiego możecie sobie kupić do swojego warsztatu, po prostu odłożyć i będziecie mieć po prostu czym kostkę czyścić. Także też jest spoko, bo nie musicie wtedy, wiecie, bawić jakimś... Ewentualnie później możecie karcherem wszystko zmyć jeszcze, a jak się komuś jakieś szczeliny zrobią, no to przecież może troszkę piasku, taczkę wziąć i jeszcze raz przejechać i po prostu tym piaskiem jeszcze wyrównać to, co wybraliśmy między kostkami. Pójdziemy się ponownie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy testować jeszcze, pamiętacie takie coś, co ostatnio wam pokazywałem do podlewania kwiatków, że niby cztery tryby się ustawia podlewania. Ja to testowałem, dzisiaj zaraz wam pokażę. Na początku nie działało, trochę musiałem to zmodyfikować. W sensie, w sumie ostatecznie po prostu przestało działać to ostatnie, to, to do regulacji, bo w sumie to chyba jest tylko tak dla picu, bo tam nie widziałem jakiegoś tam takiej konstrukcji w środku, niby, że to coś niby lepiej leci czy szybciej. I następne, co będę wam ci jeszcze pokazywał, to test takich właśnie do obcinania nożyc e, za dziesięć złotych, tak samo z Action. To było za siedem, to było chyba za siedem albo za osiem złotych do podlewania, a te nożyce były bodajże za dziesięć złotych. Także teraz przejdziemy sobie, znaczy to, to w sumie nagrałem wczoraj, ale wam po prostu teraz podepnę ten filmik z wczoraj i wam pokażę test tych dwóch rzeczy. E, to sobie zobaczycie w ogóle, czy to jest warte i tak dalej. Także widzimy się za chwilę. Dobra, zobaczcie, mam tutaj już ją. Wbijamy ją w ziemię. O. I wlewamy wodę. I zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Czy warto kupić i jak działa. Wlewamy wodę. Proszę bardzo. Zamykamy. I po prostu czekamy. Jak na razie ustawione jest na... Zaraz zobaczę, jak jest ustawione. Bo tutaj się przesuwa to wszystko. Mamy teraz na czwórkę. No i po prostu ta woda sobie powinna teraz powoli schodzić. Zaraz zobaczymy jeszcze. Czekajcie, zobaczmy, zobaczymy jak to będzie działało. Tak, tu jest dwójka. Tu mamy na trójce. No i co? Patrzymy, czy ta woda będzie lecieć, czy nie będzie lecieć. Powinny bąbelki lecieć. Zaraz coś się tutaj... Jeszcze sobie tutaj sprawdzę. Czy wszystko jest drożne. Dobra, wbijamy.
No niby działa, zobaczcie. Eee, woda się wylewa, podlewa się, tutaj wlałem wszystko. Po prostu mniej to wszystko leci, wolniej to wszystko leci. Podejrzewam, że cała do pełna to będzie się wylewała z piętnaście minut. Zobaczcie, tak to wygląda. Ale powiem wam, że mi na początku jak ją podpiąłem, to nie działała. Dopiero musiałem tutaj to rozewrzeć tutaj trochę z boku, podnieść to. Takie coś, taki pływak jest w środku, ja go wyjąłem. No w sumie jakbym go włożył do środka, to by nic się nie stało. Ale go wyjąłem i troszkę to rozwarłem, zobaczcie tutaj. O. Troszkę tutaj to rozwarłem, tutaj ten boku, to z boku, bo kiedy było dociągnięte do maksymalnie, to nic nie leciało. A teraz po prostu, a teraz po prostu kiedy, zobaczcie. A teraz po prostu kiedy to trochę rozwarłem, no to niby działa. Także no, trzeba trochę modyfikacji jeszcze porobić, ale, ale działa. Chyba że coś po prostu zrobiłem źle, ale po prostu wlałem wody i nie leciało. To pokrętło, co tutaj jest, to takie, ono w sumie to nic nie daje. Tak tu nie pokazują, że jedynka, dwójka, trójka, czwórka, że wolniej. Ale ja nie widzę różnicy, jak to po prostu obrócę, po prostu leci, leci woda tędy e, cały czas. Także no nic, takie do podlewania. Wychodzicie gdzieś na szybko, podlać po prostu i to nam się podlewa, no nie, i tyle. Nie musicie stać z konewką, o teraz będzie, widzicie, im mniej jest, to tym będzie bardziej i tym wolniej będą te kropelki leciały. O, bo jest po prostu mniejsze ciśnienie po prostu w środku. Eee, I tyle, nie? Niby działa, tylko trzeba po prostu małą modyfikację zrobić, po prostu tylko tutaj to rozchylić. Bardziej ja to włożyłem śrubokręt, tak przewróciłem, o, widzicie, troszkę rozchyliłem i wtedy zaczęło lecieć, bo tak to kiedy jest dociągnięte do końca, to tam taka uszczelka niby łapie i, i po prostu nie chce lecieć. Także, no wiecie, jakiś taki chiński po prostu gadżet i tyle. Szału jakiegoś tam po prostu e, nie ma. Pamiętacie, jak pokazywałem wam takie nożyczki, które są też w Actionie? One chyba były za dziesięć albo jedenaście złotych. One są metalowe w środku, tylko mają takie obicie gumowe, żeby się nie ślizgały. No i teraz sobie po prostu pójdziemy zobaczyć, jak one tną, no nie? Podejdziemy sobie do, podejdziemy sobie do winogrona. O, zobaczcie, mamy tutaj winogron i zobaczymy, jak tną. Tak się prawidłowo trzyma. Zobaczcie. No powiem wam, że dają radę jak za nożyczki za dziesięć złotych, to powiem wam, że kurde, spokojnie dają radę. Zobaczcie, sobie tnę na wszystkie sposoby, jak tylko chcę. Patrzcie, leciutko. Możemy sobie je blokować, tu mamy taki blo-, blok-, takie coś do blokowania. Przesuwamy i wtedy nam się nie otwierają i możemy sobie je wrzucić na przykład do kieszeni, schować, znowu gdzieś tam iść do ogrodu, coś tam porobić i znowu sobie przesuwamy, one się otwierają i znowu możemy sobie coś tam przycinać. Jeszcze tutaj potestuję. Zaraz tutaj coś jeszcze znajdę do przetestowania. O, tutaj mam Zobaczcie, tu mamy taki grubszy. Zobaczymy, jak te grubsze tnie. E, powiem wam, że też fajnie, zobaczcie. Za dziesięć złotych nie pieniądze i nie obcinarka, ale jak ktoś szuka po prostu czegoś po pieniądzach, to myślę, że sezon albo dwa tym obskoczy. Zobaczcie, nie wiem, jak ona się będzie później, e, jak później będzie z ostrzeniem, ale myślę, że naostrzyć tutaj się da, bo ma, nawet, nawet te prowadnice ma szerokie, także nie zetrzemy tego. Delikatnie pilniczkiem można tylko sobie to, e, no tu mam teraz jakieś tam, widzicie, dają radę świetnie. O, tutaj się akurat przyblokowały, ale jak za te pieniądze, powiem wam, to, to dają radę. dziesięć złotych czy jedenaście bodajże w Action. A, jeszcze jedno, zobaczcie, jak sobie zrobiłem półkę na narzędzia w szklarni. Pamiętacie ten uchwyt za piętnaście złotych? E, z, z tego, z Lidla. Zobaczcie, jak fajnie pasuje. Nawet nie trzeba go dawać na jakieś duże łopaty czy coś, tylko nawet, zobaczcie, coś takiego sobie przymocowałem w szklarni. Wchodzę do szklarni normalnie, biorę sobie, co mi potrzebuję, wypinam, używam, później wpinam i nie, nic mi nie lata po ziemi, nie, nie zawadzam o to ani nic. Także następny gadżet, który się przydał i który właśnie zawitał w mojej szklarni. No i oczywiście to narzędzia po trzy pięćdziesiąt polecam, bardzo fajne, kurde, są i masywne, co widzieliście pewnie w poprzednich odcinkach. Ja sobie, wiecie, jeszcze zakupiłem jeszcze jeden ten uchwyt, zobaczcie, bo one są, kurde, po prostu super i dam go sobie z drugiej strony całkowicie w szklarni. Mam kilka jeszcze takich właśnie, e, takich narzędzi do e, kopania i tak fajnie sobie to fajnie porobię właśnie w szklarni, żeby to ładnie, czysto i schludnie wyglądało. A tutaj jeszcze zobaczcie, jeszcze jak wypełnię tutaj te skrzynie wszystkie ziemią i dam je też z drugiej strony, co zobaczcie też w następnych odcinkach. Akurat nie w tych następnych, co będą, tylko gdzieś tam troszkę dalej, jak już będzie bliżej tak sezonu. I zobaczcie, jak tutaj sobie fajnie, kurde, e, zrobię. Tą ziemię całą wywalę i dam po prostu nową ziemię, elegancko, elegancko ją przynawożę i po prostu będziemy sadzić pomidorki już w tych kieszeniach. Tak samo będziemy je testować, bo to będzie mój pierwszy rok w tych kieszeniowych takich grządkach. Ale chciałem po prostu mieć czysto, wiecie, i schludnie w szklarni, także no zobaczymy, jak to po prostu zda egzamin. Także oglądajcie mój kanał i będziemy wszystko obserwować, co jak rośnie i tak dalej. Na razie jestem, wiecie, na razie jestem na, na razie jestem na etapie szukaniu ziemi. Już mam coś na oku i po prostu będziemy działać i oczywiście się wszystkim z wami podzielę. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć.